Myślę, że ułożone pode mnie tak naprawdę, bo, bo powiem szczerze, że tutaj te trzy minuty to jest tak naprawdę kropelka, ale już zaczynam. Jeżeli chodzi o promocję powiatu, ja myślę, że największą promocją powiatu jest to, że ta kadencja to była niezwykła kadencja pod względem ilości inwestycji i w każdej gamie, czyli powiat rozwijał się w sposób bardzo zrównoważony. To jest prawie osiemdziesięciomilionowe inwestycje, które będą realizowane w tej kadencji i które będą kończone również w przyszłej. To jest wybudowanie trzech, dwóch sal już na gotowo, trzecia w trakcie, sal gimnastycznych. To są dwa boiska Orli, to są dwa boiska wielofunkcyjne. Projekt Kaszubska Marszruta, która lada moment będzie wchodził, osiemdziesiąt dwa kilometry ścieżek, oznakowanie tych ścieżek. I tych projektów można było, projekty drogowe w Brusach, w Czersku, można było rzeczywiście wymieniać nie chcę wszystkiego, bo staroście zabiorę tutaj jakby też możliwość powiedzenia o tym samym, ale rzeczywiście ta kadencja, moim zdaniem, ta kadencja spowodowała, że powiat rozwijał się bardzo równomiernie i oprócz tych wszystkich inwestycji, które były, również myśleliśmy o tym, żeby pokazać powiat jako, jako jednostkę samorządu, która jest liderem w tym subregionie południowym. I projekt, który został zrealizowany, kampania wizerunkowa powiatu chojnickiego. To była kampania w Trójmieście, to była kampania w mieście Chojnice. Lada moment będzie portal Biznes Chojnice, który tak naprawdę został przez powiat stworzony na rzecz wszystkich gmin, na rzecz przedsiębiorców gospodarstw agroturystycznych. To jest przygotowanie Centrum Edukacyjno-Wdrożeniowe, które w przyszłym roku ruszy dla przedsiębiorców, w którym będą inkubatory przedsiębiorczości. Także wydaje mi się, że te wszystkie działania spowodowały, że powiat chojnicki jest postrzegany przez pryzmat bardzo sprawnego gospodarza i, i to trzeba kontynuować. Ja wiem, że środki finansowe są ograniczone, natomiast to partnerstwo, o którym mówiłem poprzednio, ono musi istnieć i funkcjonować. To partnerstwo musi być, musimy wciągać coraz większy, więcej partnerów. Dzisiaj mamy Stowarzyszenie Morenka, które pozyskało trzydzieści dwa miliony złotych, więc aż się prosi, żeby projekt, żeby powiat w następnej kadencji przygotowywał projekty, chociażby szlaki kajakowe.